Szczęść Boże! Dzisiejsza medytacja chrześcijańska z modlitwą o zdrowie będzie idealna do wysłuchania przez osoby chore na duszy lub ciele, a także przez osoby, które doświadczają choroby bliskiej osoby. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, przed lub po prywatnej modlitwie. Na początek delikatnie zamknij oczy. Nie myśl na razie o swojej chorobie, o swoim bólu. Wycisz rozbiegane myśli. Zamiast tego skup całą swoją uwagę na Panu Bogu, by jak najwyraźniej poczuć Jego obecność. W ciszy i spokoju najłatwiej Go dostrzec. Pismo Święte mówi: jeśli wiernie będziesz słuchał głosu Pana, Twego Boga, i będziesz wykonywał to, co jest słuszne w Jego oczach, to nie ukażę Cię żadną z tych plag, jakie zesłałem na Egipt, bo ja, Pan, chcę być Twym lekarzem. Pan Bóg wyraźnie mówi, że chce Twojego uzdrowienia. Choroba Twoja lub osoby Ci bliskiej nie jest czymś, co podoba się Panu. On chce dla Ciebie wszystkiego, co najlepsze, całego dobra świata. W bliskości z Panem Bogiem łatwiej nieść krzyż choroby, łatwiej znieść wszystkie przeciwności losu. Oddaj teraz Panu cały swój ból spowodowany przez chorobę. Oddaj swoje łzy, nieprzespane noce, cierpienie psychiczne lub fizyczne. Niech On zabierze to wszystko i towarzyszy Ci w drodze do uzdrowienia.
Wysłuchajmy słów Ewangelii. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: Czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny wchodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Pan Jezus to najlepszy lekarz. On potrafi uzdrowić każdego chorego. Każdemu choremu przynosi pocieszenie. Przedstaw teraz Chrystusowi swoją chorobę. Z pokornym sercem poproś o uzdrowienie i przede wszystkim powiedz Panu, jak bardzo w Niego wierzysz, jak bardzo wierzysz w to, że Pan może dokonać cudu. Już teraz poczuj, jak byłoby cudownie znów być zdrowym. Wyobraź sobie, że Pan Jezus błogosławi wszystkim chorym komórkom w Twoim ciele lub ciele bliskiej Ci osoby. Pismo Święte mówi: czcij lekarza czcią należną z powodu jego posług, albowiem i jego stworzył Pan. Pan stworzył z ziemi lekarstwa, a człowiek mądry nie będzie nimi gardził.
Biblia wyraźnie mówi o wartości pracy lekarza. O tym, że powinniśmy szukać pomocy u specjalistów. Pomódl się teraz za wszystkich lekarzy, którzy pomagają Tobie lub Twojemu bliskiemu w walce o zdrowie. Poproś, by dobry Pan Bóg obdarzył ich darem umiejętności, by byli narzędziami w Jego dłoniach, które pomogą Ci wyzdrowieć. Niech Pan Bóg błogosławi Twojemu zdrowiu i zdrowiu Twoich bliskich. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w prywatnej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.